Wielki Bu jest w niemieckim areszcie i nie chce wracać do Polski. Składa wniosek o azyl, bo twierdzi, że może być ofiarą politycznej gry. Patryk M. ma zarzuty kradzieży samochodów, handlu narkotykami i udziału w grupie przestępczej, ale ma też zdjęcia z prezydentem. A rządzący doskonale to pamiętają. Robert Gusta.
M., znany jako Wielki Bu, zatrzymany we wrześniu w Niemczech, poszukiwany czerwoną notą Interpolu za udział w zorganizowanej grupie przestępczej, zdecydowanie nie chce wracać do kraju. Złożył właśnie wniosek o azyl.
Są w ramach wymiaru sprawiedliwości polskiej osoby zainteresowane, żeby po prostu jego wykorzystać w swoich jakichś politycznych celach.
Wniosek o azyl wydłuży postępowanie, ale nie zmieni naszych planów, twierdzi prokuratura. To pospolita kryminalna sprawa, dodaje.
Prokuratura chce mu przedstawić zarzut działania w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się handlowaniem narkotykami.
Patryk M. ma już na koncie prawomocne wyroki za pobicie czy porwanie. Do jego wniosku o udzielenie azylu postanowił odnieść się sam szef rządu.
Kolega prezydenta, Wielki Bu, boi się polskiego wymiaru sprawiedliwości i słusznie. Szuka azylu, rozumiem, ale że u Niemca?
W podobnym tonie zareagował minister spraw zagranicznych.
Kibolski patriota Wielki Bu uznał, że Polska przestała być bezpieczna dla porywaczy, sutenerów i złodziei, ale żeby uznać, że Niemcy są bardziej praworządne, nie mógł poprosić o azyl w Budapeszcie?
Aluzja Donalda Tuska i szefa MSZ-u to m.in. nawiązanie do antyniemieckich akcentów w kampanii wyborczej ówczesnego obywatelskiego kandydata popieranego przez PiS.
Wśród tych decyzji
To właśnie wtedy pojawiły się informacje dotyczące kontaktów z Patrykiem M., pseudonim Wielki Bu, który teraz twierdzi, że może być prześladowany politycznie.
To są takie komentarze człowieka, który stoi pod zarzutami, poważnymi zarzutami, więc w związku z tym przyjął taką formułę.
Do wniosku o azyl i powiązań z Wielkim Bu nie chciał się dziś odnieść rzecznik Karola Nawrockiego.
Nie będę tego komentował. Ta sprawa nie dotyczy kancelarii prezydenta, jak i samego pana prezydenta.
Adwokat Patryka M. jest przekonany, że argumenty o możliwych naciskach politycznych przekonają niemieckich sędziów. Robert Gusta, Wydarzenia.